Siemaneczko, Kamil z tej strony. Witajcie w kolejnym odcinku z gry LEGO Marvel Super Heroes. Znaczy, na PlayStation 5 tego filmu jeszcze nigdy nie wrzucałem. Tak, takiej gry, ale to już mniejsza z tym. Dzisiaj ze mną jest z powrotem Mikołaj Gołębiowski.
Dzień dobry.
Jakie dzień dobry zrobiłeś? Jakie dzień dobry? Dobra, bierzemy grę, wczytaj gry.
Siema widzowie.
Dobra, wczytamy te Wiesz, że mam jeszcze jeden quick save i ten... Dobra, nieważne. Dobra, gramy. Nie wiem jak... Ale stary, wiesz co jest najśmieszniejsze? I widzowie.
Co?
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, ale zanim to, to coś wam powiem. Wiecie co jest, widzowie, najśmieszniejsze?
Gadaj.
To, że ta gra wchodzi na PlayStation 3, nie na PlayStation 5. Ja ją mam na PlayStation 5. No, <laughs> jak to się stało, nie wiem. Ja już wbiłem do gry. Tak, mamy MK42 oraz doktora Duma na razie na jakości profilastycznej. Postaci mi no, tak trochę brakuje. Tak jak pieniędzy, bo mam 2000, a najtańsza postać jest za 150 tysięcy. Tu sobie zmienię nagle teraz postać na przykład zamiast doktora Duma wezmę sobie Magneto. Magneto, magnetizar, Magneto! <laughs> Dobra. Zamiast teraz Ironmana wezmę sobie Mark 7 Ironman. Dobra, wezmę sobie Mark 7, no właśnie, bo ona... Wariujesz już, zgadłem.
Tak, bo mi się komputer nie chce odpalić.
A mi jedyne co zostało na helikarierze to jakieś pytajniki, dwa, nie, trzy pytajniki, czy tam jakieś wyścigi, nie wiem. I jeden wyścig. O co chodzi? Trzy pytajniki plus jeden wyścig. Wszystko bym miał na helikarierze zrobione. Oczywiście co Kamil robi? Kamilowi się nie chce tego robić, bo czemu by nie? Nie chce mi się! Dobra. Lecimy gdzieś, widzowie, nie wiem. To ja nie wiem, gdzie ja mam lecieć, stary. Ja nie wiem. Ty, dobra, pokażę widzom może miasto, o. O! <coughs> Zanim to pokażę czarnego Spidermana. Tu jest Spiderman symbiont, o. O, może tak.
Ej, karet.
Dobra.
Wiesz co zrób?
Tak wygląda. I ma czarne rzeczy. No.
Ej, wiesz co zrób?
Cio.
Weź sobie pobierz tego Messengera na PlayStation.
Stary, nie da się pobrać Messengera na PSP.
Wiesz, że wkrótce wyjdzie PlayStation 6?
No wiem, wkrótce wychodzi PlayStation 6.
No i na dodatek mówili już o PlayStation 7.
Stary, pierwsze co robię, jak wyjdzie szóstka, to nie wiem, jak ja na nią uzbieram, jak ja wszystkie pieniądze, które mam, to wydaję. Plus jeszcze sobie od razu ją kupię. O, z 2000 zarobiłem 10 tysięcy. Pierwsza postać kosztuje 150 tysięcy. Bardzo dużo. Bardzo. Dobra, let's go dalej, nieważne. Ja nagrywam odcinek, halo! Tata, ja nagrywam odcinek, przepraszam bardzo. Tata, przepraszam bardzo, nagrywam odcinek. Tata, nagrywam odcinek. Dobra. Dobra, nie wiem, ten odcinek będzie 5 godzin trwał, jeżeli... Nie, dobra. <laughs> Nie, dobra, stary. Ja lecę do Statuy Wolności, bo Statua Wolności to była jedna z misji, bo Magneto... Stary, znasz? Oglądałeś Avengersów? A nie, w sumie w Avengersach tego nie ma, ale w tej grze Magneto wziął statuę i nią sterował. Statuą Wolności sterował. A ja w tym pokażę Mate Haczka. Mate Haczka im pokażę w tym momencie. Pokażę wam, widzowie, haka. Właśnie przy tym moście, przy Statule Wolności jest hak. No i sobie metrze w takim jednym rogu. Da się wyjść na czarną mapkę. Gdzie to się wchodziło? Czekaj. A tu, dobra, dobra. Gotowy, stary, żebym tam wszedł?
No, udało się.
Wchodzę, stary.
W końcu.
Okej, stary. No w końcu, dobra, ten, no w końcu twoje. Czekaj, ja muszę znaleźć ten chyba drugi most.
O, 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 o.
Komputer ci się odpalił?
Tak, było uruchamianie ponowne.
Dobra. A ja włażę do tego mostu, żeby sobie przejść na czarną mapkę. Ty jak nie tu, jak tu? Chore! Jak to nie tu było? Tu to byjacz. Tu to byjaniocz. Ej, nie, albo ten błąd naprawili, albo po prostu na PlayStation 5 już tego błędu nie ma, ale się w dwóch miejscach dało przejść na czarną łapkę tak zwaną.
Mam pytanie.
Jak znajdę, to zadasz pyta. O!
Stary?
Błagam, żeby to było to. No! Idealnie to miejsce powinno działać.
Czy ty umiesz nagrywać tylko na PlayStation?
Tylko na PlayStation. Dobra, stary, ja lecę na czarną mapkę. Mi się udało już znaleźć to głupie przejście. O kurde, nie da się. Dobra, stary, lecę na tą tak zwaną czarną mapkę, stary. Pamiętaj, że jest taka mapa, która się naprawdę zwie czarna mapka i ona jest naprawdę bardzo rzadka do odkrycia tych miejsc trzech, ponieważ... O kurde, już popsułem! Chyba nieważne, i tak bym nie przeleciał tam. Czy mógłbym przelecieć, jakbym się postarał? Ale po prostu ta czarna mapka i tak nie jest zbytnio widowiskowa, po prostu jesteś po drugiej stronie mapy, na którą się nie da normalnie, w normalny sposób przedostać. A to by było na tyle. Cześć.